Hej, kochani widzowie AstroSzept! Witam Was w nowym tygodniu z kosmiczną energią i świeżym spojrzeniem na to, co przynosi nam niebo. Planety naprawdę mają dziś sporo do powiedzenia. Będzie trochę emocji, trochę niespodzianek i wiele okazji, by ruszyć do przodu. Gotowi? Sprawdźmy razem, co gwiazdy szepczą do każdego znaku zodiaku. Baran. Twoja energia sięga zenitu. Masz motywację, by działać, ale uważaj, zbyt szybkie decyzje mogą cię kosztować więcej niż myślisz. Środek tygodnia przynosi ciekawą wiadomość związaną z pracą lub pieniędzmi. Weekend będzie pełen namiętności i małych romantycznych niespodzianek. Byk. Czujesz potrzebę zmian. I bardzo dobrze. Odświeżenie w domu albo w codziennych nawykach doda ci nowej energii. W uczuciach czas na szczerość. To, co było ukryte, zacznie się ujawniać. Bliźnięta. Telefon się nie zamyka. Rozmowy, wiadomości, komunikacja aż iskrzy. Masz dar przekonywania, ale nie przesadzaj. Słuchaj tak samo, jak mówisz. Nowy pomysł lub projekt może stać się początkiem czegoś dużego. Rak. Czas na emocjonalne oczyszczenie. Pozwól odejść temu, co już ci nie służy. Wszechświat szykuje miejsce na coś lepszego. Weekend z rodziną lub bliskimi przyniesie ukojenie i dobre wieści finansowe. Lw. Światło reflektorów pada właśnie na ciebie. Masz siłę, by przewodzić i inspirować innych, ale pamiętaj, odrobina pokory tylko doda ci blasku. W relacjach pojawi się więcej pasji i ognia. Panna. Porządek i plan to twoja strefa komfortu, ale ten tydzień pokaże, że nie wszystko da się kontrolować. Zaufaj procesowi, nawet jeśli na chwilę stracisz grunt pod nogami. Weekend przyniesie moment głębokiego zrozumienia lub duchowego przebudzenia. Waga. Towarzyski wiatr ci sprzyja. Spotkania, rozmowy, może nowe znajomości. To tydzień relacji. Nie ryzykuj finansowo. Trzymaj się tego, co sprawdzone. Skorpion. Twoja intuicja jest na najwyższych obrotach. Poczujesz, że coś się kończy, by mogło się zacząć coś lepszego. W pracy sukces, ale nie wszyscy będą ci kibicować. Zachowaj spokój i klasę. Strzelec. Zew przygody wzywa. Spontaniczny wyjazd lub nowy pomysł mogą odmienić twój tydzień. Uczuciowo bądź cierpliwy. Emocje jeszcze się klarują. Koziorożec. Kariera i ambicje na pierwszym planie. Rozmowa z przełożonym lub ważną osobą może otworzyć ci drzwi do awansu. Rodzina wymaga twojej uwagi. Znajdź równowagę między obowiązkami a sercem.
Wodnik. Twoja kreatywność eksploduje. Nowe pomysły, projekty, inspiracje – wszystko idzie w dobrym kierunku. W miłości szczerość to klucz. Ktoś doceni Twoją autentyczność. Ryby. Twoja wrażliwość i intuicja są jak kompas. Słuchaj snów i przeczucia, poprowadzą Cię tam, gdzie naprawdę chcesz być. Finansowo może być lekki zastój, ale to tylko chwilowe. Weekend przyniesie romantyczny nastrój i poczucie magii. To już wszystko na ten tydzień, kochani. Pamiętajcie, gwiazdy mogą nas inspirować, ale to my tworzymy własne życie. Jeśli spodobał się Wam ten horoskop, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu swój znak i koniecznie zasubskrybujcie AstroSzept, żeby nie przegapić kolejnych kosmicznych prognoz. Do zobaczenia za tydzień. Niech gwiazdy Wam sprzyjają.